Zombie.
Nium.
To jest Rosja, tak?
Tak. Jak to widać, to jest Rosja.
Luigi! A poczekaj, jak ty zacząłeś, to ja też.
Dobra, tylko chciałem pokazać.
Dobra,
Stop it.
patrz, Luigi.
Masz, bo trochę jakbyśmy na kebabie, to trochę życie straciłeś na tym.
Ty byłeś na kebabie. Ja nawet tam nie wszedłem. Mario.
No ale tam czekałeś.
Luigi! Snajper!
Luigi. Snajper jakiś taki zły.
Snajper. Dobra. Uspokój się. Stop it. Get some help. Dobra. A co ty tu zrobisz? Nie wnikam.
Też nie wnikam. To wychodzimy.
Dobra. Chodź. Ja rozumiem, na Syberii jest zimno, może to wszystkie klony wybiło, bo widzę, że tu nic nie ma.
Bardzo ciekawe. Dawaj tarami.
Mówisz, że ten klon ma 11 faz, tak?
Tak.
Poczekaj, nie tak szybko, nie... A, dobra, shift. Zaraz, tu jest... A, dobra, tamtędy, no tak.
Dobra, pójdę sprawdzić u czerwonych. Poczekaj. Klony. Klony. Au.
Co jest?
Uważaj. Tam jest rosyjski klon. Klono, no, no.
Ha!
Au, klono, no.
Nie żyjesz.
No, no, nie podda się tak łatwo. No, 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 no się tak łatwo nie podda. To znowu nie może trafić.
Nie, tylko nie butelka!
No, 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 no.
Okej, jestem z powrotem, ale gdzie on jest?
No, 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 ała.
Ha! Dobra, teraz wezmę coś innego.
No, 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 no się wkurzył. No, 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 nie lubisz tego. No, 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 cię załatwić. Ała.
Czy to się liczyło jako stracenie fazy?
Nie.
Ale dlaczego?
To ty mnie nie zabiłeś. No, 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 no.
Jakaś pokrętna logika.
No, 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 no.
Dobra, jestem skupiony. Chyba mnie nie widzi.
No, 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 coś słyszy. No, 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 zobaczył ciebie.
Ha!
Auto, no, no, no. No, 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 faza piąta. No, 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 no. No, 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 musi przeładować.
What the...
No, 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 rakietowy tok. Auto, no, no, no.
Jak ty nie umierasz jeszcze? Dostałeś już z kuszy raz.
No, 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 ma trochę więcej HP, ała.
Ha. Dobra, teraz muszę szybko uleczyć, zanim wróci.
No, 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 jest dosyć wkurzony.
Ale mnie to obchodzi. Teraz muszę szybko wziąć jakąś broń.
No, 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 no.
Okej, chyba go uwiesiłem. Cześć!
No, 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 ci widzieć. Nium, no, no, no.
Nie!
No, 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 nie powstrzymasz. Zbyt słaby.
Na pewno.
Ała. No, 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 faza szósta.
Gdzie jest to, czego potrzebuję?
No, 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 widzi w tobie potencjał.
Nie sądzę. Znaczy, chodzi mi o to, że ty żadnego nie masz, więc jak możesz we mnie coś liczyć?
Aaaa! Dobra, znowu go znalazłem.
No, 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 no.
Ha!
Au, klono, no, no. Klono, no, no. Czas się spocić.
Przepraszam bardzo, co?
Moc Rosji. Klono, no, no.
Okej, teraz mi się uda ta strategia. Ha! Ha! Ha!
Klono, no, no.
No, przepraszam, za bardzo się wczułem w spaja. No, gdzie jesteś, gdzie jesteś? No, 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 gdzie jesteś?
Klono, no, no. Klono, no, no. Wiadomość do wszystkich klonononów. Tych ważnych i tych mniej ważnych. Do wszystkich. Trzeba się zebrać, żeby pokonać Endersworda i podbić świat. Klono, no, no. Musicie jak najszybciej się zgłosić. No, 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 muszę uciekać.
Gdzie jesteś? Haha, nawet nie umiem. Mam coś na ciebie. Daj, zaraz, gdzie on jest? No nie no, chciałem jeszcze wykorzystać na nim. Nieważne.
No, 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 no. Uciekanie.
Okej, klon zwiał, ale myślę, że przynajmniej Tulgana zostawił. Tak, leży, ha. Patrzcie, to było zbyt proste. Dobra, LolPost, jest łączność.
Tak. Jakoś przeżyłem.
Dobra. Jakoś przeżyłeś. Ciekawe. Klon zwiał, ale zniszczyłem Tulgana.
Dobra, ja zabiorę teleporter, żeby już go więcej nie wykorzystywali. Dobra, chodź do bazy.
I właśnie wracam do bazy. To zaraz idziemy na tego polskiego klona.
Tak.
Dobra. Zaraz, chyba się zgubiłem.
Czekam na ciebie w bazie.
A, dobra. Sorry, LolPost, się zgubiłem. Ja pierwszy raz tu jestem na tej Syberii, więc się nie dziw. Jakaś wiadomość była, słyszałeś ją?
Dobra, jesteśmy. Nie.
A, żeż, to nie chce mi się powtarzać jej dla ciebie.
Czekaj, a, to taka wiadomość.
Myślałem, że telefon do mnie dzwoni.
Tak czy siak, bierzemy Ouijiego, może się jeszcze przydać w przyszłości.
Czyli posłuchaj, jak musimy być lepiej przygotowani, bo tam będzie klon rosyjski jeszcze z trzema fazami.
A, tam z trzema? To co, on się wyhealował jakoś?
Tak, ale tymi potężnymi.
Wyhealował się jakoś?
Nie, trzema, bo zostało, bo no właśnie, no bo jak wrócił, to się troszeczkę wyhealował, ale ma tylko już trzy fazy.
Dobra. Dobra. Mam nadzieję, że masz tam gdzieś laboratorium przed laboratorium, żebyśmy mogli się tam teleportować i żeby nie musiał znowu...
Oczywiście, że tak.
Dobra, bo już się bałem, że będę musiał znowu całą drogę iść z laboratorium, z Upworda do laboratorium. Dobra, to jak?
Dobra.
Wracamy?
Łazimy.
Żegnaj, snajperze, może wrócimy do ciebie kiedyś.
Dobra, spokojnie, on jest szczęśliwy z tą łódką. Kurde.
Rzucaj trochę lepiej.
Dobra, to trochę się baguje. Teraz lepiej.
Zoom, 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 zoom.
Nium.
No.
Dobra, jesteśmy.
Ech, słuchaj.
Melon dalej się buja.
Ej, LolPost, jak zniszczyłem tamtego Tulgana, to czuję, że mam jakąś moc jeszcze. Patrz.
O kurde.
No i co?
Dobra. A ja w tym czasie na ostatniej czwartej misji udało mi się poprawić i naprawić jedną rzecz. Patrz.
Bombę.
To jest, tak, to jest bomba osłabiająca klon, to jest sticky bomb. Jak będziesz rzucać, możesz użyć do polskiego posta, żeby osłabić go do 5 faz. Ale nie mówię, że te 5 faz będzie łatwe.
No.
Dlatego
Tego, żebym się spodziewał w sumie.
pamiętaj, musisz rzucić, zanim on wyjdzie.
O nie!
I zaatakuje.
Ale po prostu powiedziałeś coś, czego nie wiedziałem w ogóle. Dzięki. Dobra, to... No to chyba to biorę.
Weź tego sticky launchera i możemy iść do Polski, do bazy Polski.
Dobra, dobra. Chwileczkę, daj, puść, puść. Dobra, koniec cięcia. To takie...
Dobra, tylko załaduj... To.
Nic, po prostu trochę takie...
Dobra, tylko załaduję dane...
Ciężkie to.
Wiem, bo jest załadowane, posłuchaj. Tylko załaduję dane bazy. Działaj kupo złomu.
Poczekaj, pomogę ci.
Nie, nie trzeba było w Brazylii kupywać.
To jest z Brazylii.
Tak.
Komputer z Brazylii. Ciekawe.
Tak. Jedyne mi... Akurat na promocji były, to wziąłem. Odsuń się, odsuń się.
Działa?
Dobra, działa.
Dobra, to chodź do tej Polski.
Chodzimy. Jesteś gotowy?
A co?
A nie boisz się jego?
Może ty. Czemu ja bym się go bać? Co z tego, że on ma 20 faz?
Wiesz, jest potężny.
To jest po prostu klon, rzecz no.